To jest dla mnie niesamowite, że ja w ogóle wytrwałam rok, już ileś razy chciałam to rzucić, że to jest dla mnie za trudne i w ogóle, że ja wytrwałam rok i widzę taki progres, mimo że no pewnie może ktoś, gdyby się uczył dłużej i systematycznie, to może by z łatwością mówił, ale dla mnie to jest bardzo duże osiągnięcie, że ja sobie tak myślę, że ja nie mam oporów przed mówieniem, w sensie nawet jak nie umiem mówić, to wymyślę jakieś słowa, które przyjdą, czy umiem złożyć zdanie, czy nie, ale to jest niesamowite, że te krótkie zdania jestem w stanie mówić.
<laughs> Mhm.
I to jest dla mnie ogromne osiągnięcie, że ja jestem bardzo, Magda, ci wdzięczna, że ty jesteś cierpliwa, bo ja nie zawsze umiem mówić, ale to jest dla mnie niesamowite, bo ja byłam na kursach, nie wiem, rok, dwa, to ja tyle nie umiem, co przez ten rok i ta mobilizacja, że ja właściwie tutaj jestem te 10-15 minut. Fakt, że teraz są dłuższe zdania, więc czasami nie codziennie się uczę, ale wtedy godzinę powtarzam i powtarzam, żeby tego się nauczyć, więc więcej czasu na to poświęcam i to jest, że ja jeszcze właśnie wytrwałam, to jest szok, ale to też dlatego, że mam mobilizację, że wtorek i ten czwartek mam być, więc ja muszę się nauczyć, a jak nie, to muszę to szybko powtórzyć, żeby umieć.
Mhm. Mhm.
To jest niesamowite, że przez rok taka jest zmiana, w głowie się zmieniło przede wszystkim.
Mhm.
To jest niesamowite.